Fishing Boat Wyspa Wisła 2017, pierwsza edycja dla ludzi z pasją, dla wędkarzy, dla lotników. W tym przepięknym obiekcie w gminie Stężyca Wyspa Wisła dała nam możliwość zorganizowania pierwszej edycji imprezy w celu wsparcia przystani Dęblin, która jest w trakcie odbudowy. Przystań ta wymaga slipu również też dla osób niepełnosprawnych i wszystkie firmy, które współpracowały na zasadzie partnerskiej, nawet można powiedzieć niesponsorskiej, które wsparły te wydarzenie pod każdym względem. Czy firma JMP Flowers, która udostępniła nam ten obiekt. Chciałbym też podziękować wszystkim, którzy nam pomogli, szczególnie Domu Kultury, który jest szczególnie miejscem położony. To jest jedyny dom kultury w Polsce, który jest położony tak blisko rzeki Wisła. I ta przystań, która będzie odbudowana, będzie służyć nie tylko nam, wędkarzom, ale również mieszkańcom i wszystkim motorowodniakom, którzy kochają Wisłę. Jest to najbardziej dziki odcinek Wisły. W sobotni dzień zostały zwodowane łódki, które wędkarze mieli okazję przetestować sobie swój sprzęt, zobaczyć, poznać ten najbardziej dziki odcinek rzeki Wisły. W sobotę odbył się wspaniały koncert Michała Pastuszaka i Poławiacze Pereł, gdzie przybyli nie tylko wędkarze, nie tylko lotnicy, ale również mieszkańcy. Wsparli odbudowę przystani Dęblin. Również było wiele innych atrakcji. Był symulator lotu śmigłowcem, była Fundacja Ratuj Ryby, firma Idefly, byli sponsorzy jak Shimano, Relax, Graf i wiele innych. Odbyła się również licytacja przekazanych przedmiotów na cel odbudowy przystani Dęblin. Już będzie na architekta czy na wizualizację, co jest bardzo ważne, te firmy, które nas wspierają przy tej imprezie, kiedy poznały tą ideę do naszego wsparcia, nie tylko finansowego, ale zaangażowali ludzi do pracy swoich firm, czy przekazali materiały budowlane.
Niedziela, 12 listopada, łódki wypłynęły na wodę. Na szczęście pogoda nie zrobiła nam żadnego psikusa. Jeśli chodzi o ryby, ryby widzieliśmy, niestety nie chciały współpracować, ale któraś z edycji będzie, mam nadzieję, bardzo łowna. W trakcie właśnie rywalizacji dzisiejszej wędkarze, którzy, no, można powiedzieć, w trudnych warunkach łapali przy troszeczkę silniejszym wietrze, postaraliśmy się zapewnić ciepły posiłek, dopływając do każdej łódki, częstując uczestników tej rywalizacji pysznym żurkiem, kiełbaską, żeby nie zmarzli i żeby żołądeczki im się rozgrzały. W trakcie niedzielnej rywalizacji na wodzie przeleciał samolot Tulak, przeprowadził akrobację nad samą rzeką Wisłą, nad wędkarzami, jak i również przeprowadził akrobację nad wyspą Wisła tutaj w Stężycy. I była to atrakcja właśnie lotnicza, tak samo jak symulator, który był dostępny dla dzieci, dla wszystkich uczestników tego wydarzenia i dla wszystkich gości. Wszystkie te atrakcje były bezpłatne i na pewno wniosły do wydarzenia wędkarskiego zupełnie nowy wymiar eventu. W Domu Kultury Dęblin odbywają się również zajęcia plastyczne, muzyczne i nie tylko. Tam też również mają siedzibę motorowodniacy, wędkarze, koło PZW Dęblin i dzieci, które wykonały te przepiękne prace. To jest nagroda dla naszych uczestników. Wypalone rybki z gliny pomalowane, są to prace autorskie, każda rybka była inna. Mam nadzieję, że ta pamiątka takiej rybki będzie dużo lepsza niż kolejny puchar na płód. Chciałem podsumować te wspaniałe wydarzenie dla ludzi z pasją, woda, powietrze. Udało się wspaniale, nie spodziewałem się tak miłej reakcji mieszkańców Dęblina, Stężycy i okolic i również wędkarzy, którzy poczucie humoru mają niesamowite. I zapraszam na następne edycje, które odbędą się w 2018 roku. W tym miejscu będziemy informować na bieżąco. Czekam na Was i dziękuję firmie Relax i wszystkim innym sponsorom, czy firmie Shimano, czy firmie Graf, do szerszej współpracy. Dziękuję i zapraszam jeszcze raz.